Twój keto guru znów wrzucił zdrowy deser. Niskowęglowodanowy. Ciasto z erytrytolem, borówkami, mąką migdałową i kakao. Bez cukru, bez glutenu, niby wszystko idealnie. Ale prawda jest taka, że to nie ma nic wspólnego ze zdrowiem. Tylko dlatego, że coś jest nazwane keto, nie znaczy, że jest zdrowe. Erytrytol, sztuczny słodzik, który może zaburzać mikrobiom, wywołać biegunki, zwiększać ryzyko zakrzepicy. Mąka migdałowa, pełna kwasu fitynowego, który blokuje wchłanianie cynku, magnezu i wapnia. Borówki? Nazywane superfoods, a zawierają kwas salicylowy, szczawiany i polifenole, które mogą drażnić jelita, nasilać stany zapalne i zaburzać wchłanianie minerałów. Nie wspominając o ich wpływie na poziom insuliny. Szczególnie gdy organizm potrzebuje regeneracji, a nie owocowej stymulacji. I na koniec kakao, silny stymulant zawierający teobrominę, kofeinę i szczawiany. Zaburza pracę układu nerwowego, nadnerczy i może obciążać wątrobę. Nie daj się oszukać, to nie jest jedzenie, to biochemiczny atak przebrany za deser. Projekt Sukces nie potrzebuje słodzików, orzechów ani pseudoowoców. Prawdziwe zdrowie to mięso, tłuszcz i jaja. Zero kompromisów, zero udawania.